Znaczy, dobrze chyba, zobaczymy zresztą, ale te pytania były tak nieproporcjonalnie proste w stosunku do tego, co robiliśmy przez cały tydzień, więc no to była akurat miła niespodzianka. Znaczy, codziennie jest coś nowego i co chwilę ma się wrażenie, że jest coś nowego. To jest właśnie najgorsze, że już jak mam wrażenie, że rozumiem, wiem, jest super, to później otwieram zadanie i myślę sobie, nie, jednak nie wiem, jednak jest coś nowego. No i tak co chwilę. No sporo, sporo. Chcę sama sporo popowtarzać i jeszcze poczytać, poanalizować też część kodów, które nawet jak ja napisałam, to jeszcze raz się im przyjrzeć. No i też umówiliśmy się w 6 albo 7 osób z grupy jutro, żeby wspólnie się pouczyć tutaj, więc no weekend będzie bardzo naukowy. To chyba jest trochę za wcześnie, ale na pewno jest tak, że jak patrzę dzisiaj na zadania, które były w poniedziałek, to mi się wydają śmiesznie łatwe, mimo że wtedy mnie przerażały. I mam nadzieję, że to po prostu tak będzie wyglądało, czyli jak teraz otwieram jakieś zadanie i nie wiem, jak je zrobić i wydaje mi się kosmicznie trudne, no to właśnie za kilka dni czy tygodni będzie mi się wydawało zupełnie banalne. Także jeżeli to pójdzie w tą stronę, no to byłabym bardzo zadowolona i też, no tak jak wspominałam, dla mnie to jest taka zamiana ról, tak? Normalnie to ja uczę studentów i sprawdzam, jak im idzie, teraz to ja siedzę w ławce i muszę się przyznać, że czegoś nie wiem albo nie rozumiem i to jest takie trochę krępujące. No ale już zaczynam się do tego przyzwyczajać i też prowadzący, z którym mieliśmy zajęcia w tym tygodniu, zachowywał się w ten sposób, że nawet jak pytałam o jakiś banał, to nie czułam się jak jakiś bezmózgi idiota, więc no to też ułatwia <laughs> współpracę i uczenie się.